Pragnę pozdrowić i powitać pana rektora Politechniki Krakowskiej, profesora Kazimierza Furtaka, zastępców i współpracowników pana rektora, cały Senat Politechniki, wszystkich profesorów i pracowników tej uczelni. A nade wszystko chcę powitać i zaprosić do wspólnej modlitwy studentów Politechniki Krakowskiej.
Tak naprawdę tym, co zawsze tworzy uczelnię, to, co tworzy uniwersytas. To jest relacja mistrz-uczeń. Mistrz to jest ktoś, kto przekazuje pasję. Mistrz to jest ktoś, kto tak naprawdę chyba jest lepszy w stawianiu pytań niż, niż w dawaniu odpowiedzi. I, i który potrafi zarazić właśnie tym umiejętnością stawiania pytań, ciekawością, właśnie pasją. To jest sam środek uniwersytetu, to jest sam środek życia akademii, jakiejkolwiek wyższej uczelni. Relacja mistrz-uczeń. Życzę całej Politechnice, by się to słowo, słowo, które mówi bardzo wiele na temat tego, co to znaczy uczyć się i co to znaczy także uczyć innych. Słowo potrzebuje ciała. Więc bardzo Wam tego serdecznie życzę, żeby właśnie to słowo jakoś w opatrzności Bożej dla Was wyznaczone na tę inaugurację stało się ciałem. Ciałem, któremu na imię Politechnika Krakowska.
Puerilem militiam, per argutam peritiam, credentium industriam, hanc eduxit in opere.
Ten rok akademicki będzie nieco inny od poprzednich. Rozpoczynamy go wraz z wejściem w życie znowelizowanej ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym oraz o stopniach i tytule naukowym. Już obowiązują w pełni nowe ustawy związane z nauką, a przede wszystkim działa Narodowe Centrum Badań i Rozwoju oraz Narodowe Centrum Nauki.
Ta nowa poniekąd rzeczywistość to nowe wyzwanie i nowe możliwości. Trzeba mieć nie tylko tego świadomość, ale umieć się w tej rzeczywistości znajdować. Mam nadzieję, że to duże wyzwanie będzie tak jak dotychczas, skutecznie zrealizowane przy koordynacji pionu administracyjnego, organizacyjnego. Otwieram rok akademicki dwa tysiące jedenaście na dwanaście na Politechnice Krakowskiej. Quod felix faustum fortunatum que sit.
Na uroczystość immatrykulacji zapraszamy zawsze tych kandydatów, którzy w postępowaniu rekrutacyjnym uzyskali najwyższą liczbę punktów, najwyższy wskaźnik rekrutacyjny. Znakomite wyniki, które uzyskali nasi kandydaci na świadectwie maturalnym, zasługują na to szczególne wyróżnienie i nasze gratulacje.
Jestem oczywiście niezwykle dumny i jak Państwo widzicie, z, pod dużym ciśnieniem emocji związanych z tak wielką uroczystością, jak, a dumny jestem z zaszczytu, jaki mi przypadł od, od, poprzez możliwość wygłoszenia tego pierwszego w tym roku akademickim wykładu na Politechnice Krakowskiej. Można bezsprzecznie uznać, że innowacyjność jest zdolnością zastosowania aktu kreatywności i chciałbym mocno podkreślić tutaj ten, ten fakt, że innowacyjność, a właściwie kreatywność staje się innowacją wtedy, gdy, zos-, gdy zostaje ona, w uproszczeniu mówiąc, wdrożona.
Jestem zaszczycony i mam wielką przyjemność, że mogę po raz dziesiąty wręczyć nagrodę swojego imienia. Laureatem nagrody pierwszego stopnia został w tym roku doktor Sławomir Milewski. Kolega doktor już w roku ubiegłym starał się o tą nagrodę. Również nagrodę pierwszego stopnia dostał pracownik Politechniki Krakowskiej. Świadczy o tym, w jaki sposób, w jaki fantastyczny sposób Politechnika Krakowska przygotowuje inżynierów do pracy inżynierskiej, a także do pracy naukowej.
Witam Was serdecznie, studentów pierwszego roku, w tym najważniejszym dla Was dniu, jakim jest inauguracja roku akademickiego. Przede wszystkim gratuluję pomyślnie zdanych egzaminów maturalnych oraz wyboru jednej z najlepszych uczelni w Polsce. Miło mi jest witać Was w dniu, kiedy stajecie się pełnoprawnymi studentami, w dniu Waszej matrykulacji, kiedy po raz pierwszy odbieracie swój indeks.
Nowy rok akademicki będzie się różnił od poprzedniego we wszystkich sferach naszej działalności, czyli w działalności i dydaktycznej, i naukowo-badawczej. W dalszym ciągu, jeszcze w większym stopniu będziemy kładli nacisk na stosowalność naszych badań naukowych. W zakresie dydaktyki to jest ciągłe unowocześnianie dydaktyki. My praktycznie będziemy mieli wszystkie sale wyposażone w najnowsze środki, ale to by było mało. My chcemy również poprzez Biuro Karier, o tym mówiłem, zorganizować bardzo dobre praktyki dla wszystkich naszych studentów. Temu również i służą te tak zwane umiejętności miękkie, które wykraczają poza program nauczania normalnie tych przedmiotów inżynierskich, o którym też mówiłem. To jest komunikacja społeczna, to jest negocjacje, to jest umiejętność kierowania zespołem, znalezienia się w zespole. I wreszcie ustawa o stopniach i tytule naukowym, to pięć ustaw w zakresie nauki. My to możemy, musimy wdrożyć nie tylko w postaci czynów, ale również musimy przekuć to na wewnętrzne akty nasze normatywne.